Cześć, tu Wrogar i dzisiaj będę grał w grę Delta Force Helikopter w ogniu z dodatkiem Team Sabre. Tak. Dobra, już jest siódmy odcinek w zasadzie naszej serii. W dzisiejszym odcinku przejdziemy misję Rosyjskie Podziemie. Tak. Przeszedłem początek tej misji, bo chciałem zobaczyć, jak to wygląda. Właściwie chciałem przejść całą tę misję, ale jak zobaczyłem, że jest ciekawa misja, to wolałem przechodzenie całej misji zachować na nagrywanie. Okej. Rosyjskie Podziemie, odprawa. A czas? 10 września 1993 rok, godzina 7 rano. Miejsce Mogadiszu, Somalia. Sytuacja. Dotarły do nas doniesienia o dużym spotkaniu Habr Gadir, odbywającym się w kompleksie zbudowanym przez Rosjan. Wysyłamy oddziały w celu pojmania jak najwięcej liczby jeńców. Jeśli będziemy mieć szczęście, któryś z nich zdradzi nam informację na temat Aidida. Tak. Czyli będziemy mieć jakby pierwsze kroki do zabicia Aidida i pozbycia się jego działalności z Somalii. Ale zakończenia jego całkowitej. Tak. W tej misji jeszcze nikt nie nagrał. Wszystkie let's playe polskie z tej gry kończyły się na misji Radio Aidid. Więc ja jako jedyny jak na razie nagrywam, no mam w swoim let's play z tej gry, jako jedyny mam odcinki do rosyjskiego podziemia. Tak, w Polsce jeszcze nikt nie skończył let's playa, skończyli na szóstym odcinku, gdzie przechodzili Radio Aidid, a tej misji dalej nikt nie nagrywał. Ja postanowiłem, że skończę tego let's playa. Dobra, zaczynajmy. No. Misja będzie bardzo trudna. Będziemy pojmywać oficerów Habr Gadir, czyli jakby tych ludzi Aidida. Misja bardzo trudna, więc weźmiemy, nie wiem, MP5, no i weźmiemy sobie rakietnicę. Dobra. Będzie bardzo trudna misja, będzie bardzo dużo przeciwników. Jak misja trudna. Możliwe, że będzie rozłożona na parę odcinków, patrzcie. No, zaczynamy helikopterze. Już jesteśmy blisko tego kompleksu. No. Mamy tak, mamy nowych członków oddziału, tego gościa, tego mulata, tego gościa z dużym nosem, no i tego murzyna, który inaczej wygląda. Czyli mamy całkowicie nowy członek oddziału, całkowicie nowy oddział chyba. Dobra. Jesteśmy na miejscu. Zadanie: oczyść piętro ambasady. Uważaj, by nie zabił żadnego oficerów Habr Gedir, bo tych oficerów musimy pojmać.
Hej, tu jest otwarty świetlik!
Okej.
Chodzę, za mną!
Dobra. O, to są nasi. Właśnie jest trudna misja, jest trudne zadanie, więc po prostu wzięli dużo... Po prostu wzięli dużo naszych do tego. Dużo po prostu... Mamy duże wsparcie w tej misji. No. Tutaj musimy wejść. A jesteśmy już w środku.
Tak? Czy uda mi się przejść tę misję bez ani jednego deda, to jestem koksem. Mnie to ciekawi, trochę ćwiczyłem. W razie czego. Dobra, tu nikogo nie ma. O, tu jest ktoś. Go nie ma. Okej, jest spotkanie, nie? Uwaga, strzelają. Dobra. O. Dobrze idzie, ale nie chcę zapeszyć. Wiecie, jest koleś. Mam nadzieję, że tę misję uda się przejść bez ani jednego deda. Wtedy już nie będę już takim lamerem. O! Co za misja wam powiem. Dobra, paru kolesi, czekajcie. Zrobię save'a. O. To tylko 5 zapisów. O Jezusie. Dobra, zabij ich tam. No to czekasz.
Czyśćmy metodycznie, pokój po pokoju.
Okej, spoko. Oczywiście muzyka włączyła. Uważam. Wow! Okej. Czyli oczywiste, to zadanie zejść na parter i spotkać drugą, okej, spoko.
Na dół!
Chyba czekaj, apteczka. Nie ma apteczek, no to kicha. Dobra. Ciekawe, jak będzie łapać tych oficerów, to mnie ciekawi. Na pewno po drodze spotkamy jakichś przeciwników na tym parterze. Żeby nie bądźmy ostrożni. Dobra. Wszystko damy i wysadzić drzwi za bunkier za pomocą ładunku wybuchowego. Oj, a nie wziąłem.
5-1 do bazy. Melduję, że schwytaliśmy cel.
Dobra, jakoś sobie poradzimy.
5-1, wywiad donosi, że na terenie znajduje się przynajmniej jeszcze jeden oficer. Trafiliśmy we ślepy zaułek.
Dobra.
Sam zobacz. Musimy znaleźć jakiś sposób na otwarcie tych drzwi.
Aha, to czekajcie, no to kicha, bo nie wziąłem ładunków wybuchowych. Czekajcie. Tylko zadanie, to zadanie, zejdź na niższy poziom i zabezpiecz go.
Przejście wolne! Raz, raz, raz! Uważajcie, nieprzyjaciel może być wszędzie!
Uwaga! Chodźcie save. Dobra. Okej.
Musimy znaleźć... Tam jest! Oficerowie uciekają!
Dobrze.
To okno odpada, jest specjalnie wzmocnione.
Cholera, zwieje nam!
Widzę żywność i posłania. Ktoś tu mieszka, to pewne.
Aha, spoko.
Musi tu być jakaś klapa czy inny rodzaj wyjścia. Poszukajcie czegoś takiego.
O.
Jest klapa!
Dobra, jest tutaj ktoś na pewno. Headshot. Oj.
O, dobrze mi idzie. Ej, no i patrzcie, pomagają mi w ogóle. Czekajcie, rzucaj tam. Dobra, nie będę rzucał błyskowego. Dobra, posuń się, Boże, mnie denerwuje. Widzieliście to? Prawie mnie zabił. Przed odcinkami trochę ćwiczyłem. Zabity. Spoko. O. Dobra, czekajcie, odsunę to i to rozwalę. Dobra. Dobra, to ostrożnie. Nikogo nie ma. To mnie trochę dziwi. O. Jest! Świetnie, po prostu super. Jest apteczka. Ja rozwalę to. Ten gościu teraz zginie, musi tutaj chodzić, się kręcić tutaj, im przeszkadzać.
Jestem pod ostrzałem! Jestem pod
Team zabezpieczono zadanie. Żeby wbić zabezpieczono zadanie. Wejść na wyższy poziom.
Na górę!
Okej. O, dobrze mi idzie. Może być odcinek nawet bez ani jednego deda. To jest trup. To chyba już byliśmy. Ciekawe, już tutaj sojuszników może polec.
Pewnie tędy uciekli.
Ściągnij punkty do wewnętrznego kręgu, uciekając tymi tunelami.
Szybciej, nie ma czasu do stracenia!
Okej, dobra. Trzeba ich chyba zabić. Ściągnąć to chyba zabić. Nie wiem.
5-1, słuchaj uważnie. Duża grupa uzbrojonych partyzantów podchodzi pod budynek. Musicie bezzwłocznie wycofać się z terenu.
Aha.
Baza, tu 4-1. Potrzebujemy transportu lotniczego. Nieprzyjaciel szybko zbliża się do naszej pozycji.
A, to jest cywilka. Dobra, spokojnie.
Przyjąłem 4-1. Śmigłowiec już do was leci.
No uciekaj. Ona chyba uciekła. Oj, zabity. Dobra. Okej. Okay. Save.
KM, uwaga!
Jezu, co jest? Oh my god, co oni robią? Będzie chyba jest bardzo niedobrze.
Dobra, jest, udało się. Nie! Patrzę tu! Nie!
5-1, tu baza. Mamy pewne informacje, że nieprzyjaciel jest dobrze uzbrojony i nadchodzi w dużej sile.
Uwaga!
Powinniście natychmiast udać się do końca tunelu i wycofać z terenu.
Wow!
Gdzie się kończy ten tunel?
Sądzimy, że prowadzi do niższego budynku. Golf 3 postara się was zlokalizować, gdy już wyjdziecie.
Zrozumiałem. Dobra, ruszamy się. Zaraz będzie tu gorąco.
Już jest! O nie, to jest. Niedobrze. Wow! OMG! Jak na razie idzie bardzo dobrze. Zabić go szybko. Osuń się! Jakie trzęsienie ziemi. Wow! Dobra. No tak, że idzie dobra, to dobrze. Nawet się uda przejść tę misję bez ani jednego zgonu. Wow! Jezu, jaka akcja! Co za strzały!
Wychodzimy z tunelu. Poinformuj nas o sytuacji na zewnątrz i osłaniaj.
Opuść to się na północ w celu ewakuowania się. O! Dobra, uda się.
Zrozumiałem, 5-1. Ten wasz ważniak ubiegł was. Widzę wyjście z tunelu.
Ej, jak? Co ja nie widzę? No zepchnął mnie, no! Nie wiem, wchodzę tutaj po drabinkach. Czekajcie, dobra. Dobra.
Baza, tu 5-1. Opuściliśmy tunel i kontynuujemy pościg.
5-1, tu Golf 3.
Dobra, save.
Widzę cię, ale nie dam rady tu wylądować. Na północ od was jest trochę wolnego miejsca. Postaram się tam usiąść.
Dobra. Chodźcie, to musimy iść. Ale akcja. Oj, wrogowie. Chodźcie. Oni się tu podstawiają, żeby swojego nie zastrzelił. Boże, jak się podstawiają. Dobra, chodźcie. A! Nie! Dobra, zabiję ich. Szybko.
5-1, wylądowałem na północ od was. Ale jest tu coraz goręcej. Pośpieszcie się. 5-1, ruszajcie do strefy lądowania. Biegiem!
Nie! A! Nie! No nie! Nie! O Jezu! Już jednym dedem! Nie! Zginąłem! Ech, się kurzę teraz. No o co ty robisz, ty? Boże! Tak mnie irytujesz. Po co ty to robisz? Po co ty mnie popychasz? Że iść nie umieją normalnie, no. Jak moje dzieci nie umieją normalnie iść, no. Trochę przez nich padłem, no. Drugi raz padłem przez nich. Po prostu, dlaczego oni tak mnie pcha, no? Dobra.
5-1, wylądowałem na północ od was. Ale jest tu coraz goręcej. Pośpieszcie się.
Ojojoj, ojojoj. Słuchajcie, save, dobra.
Drużyny Delta, dobra robota. Wszyscy oficerowie nieprzyjaciela zostali pojmani. Do zobaczenia w bazie.
No i pojmani. 4 7 na 7. Zabici wrogowie 57 na 98, Felix już 0, Felix Civile 0, nie zabite gry 0. No. No i misję się udało przejść. No, tylko dwa razy zginąłem. Udałoby się pewnie przejść tę misję bez ani jednego zgonu. No, ale się nie udało. Ale byłem bardzo blisko, już tak mało, już mało lamie, dobra. No i pojmaliśmy tych ludzi Habr Gedir. I pewnie nam udzielą jakichś informacji o Aididzie. Dobra, odcinek był dobry. No poza to byłby idealny, gdyby nie moje dwa dedy pod koniec. Ech, tak mi szkoda. Dobra, trudno. Jak mi się podobało, to dać łapkę w górę, bo to motywuje. Dajcie mi komentarz, bo to też motywuje. Jak chcecie dać suba, chcecie być na bieżąco, podobają wam się moje filmy, wtedy sobą motywuje, a wy będziecie na bieżąco. I tym akcentem już mam... No mój let's play mój let's play jest nadal wysunięty. Myśleli, że nagrałem misję, której nikt nie nagrał jeszcze na YouTubie. W let's playach. Ale dobra, kończymy jak na razie, więc żegnam was, tym akcentem kończymy.